Sprzęt gotowy. Dobry wieczór. Tradycyjnie witam na pomeczowej konferencji prasowej przedstawicieli mediów. Witam trenerów gości, trenera gospodarzy. Panie trenerze, do trenera gości proszę ocenić dzisiejsze wydarzenia na boisku w Pruszkowie.
No ja tak z perspektywy swojego zespołu na pewno to w mojej ocenie te pierwsze 25 minut słabo weszliśmy w ten mecz i nie było to, co byśmy chcieli, za mało było tej agresywności nawet w odbiorze piłki. Ale z biegiem czasu coraz lepiej to wyglądało i mimo, że mieliśmy jeden dzień mniej bodajże na przygotowania, to zespół zafunkcjonował dobrze, grał z rozmachem. No, jeśli chodzi tutaj znowu o to, czego się obawialiśmy od strony Znicza, na pewno stałe fragmenty gry. Na pewno tutaj Aleksander Jagiełło to mocny taki punkt zespołu, ale udało się to wyeliminować i tak chociaż piłka dwa razy przeleciała tam wzdłuż linii bramkowej. Dlatego wielkie brawa dla zespołu za postawę i w drugiej połowie za stworzone sytuacje. Mamy mało czasu na zregenerowanie się, także chciałbym teraz ten najbliższy czas przede wszystkim, żeby zespół się skupił na tym, tak? 2 dni do następnego meczu praktycznie. Walczymy dalej. Mam nadzieję, że to zwycięstwo na wyjeździe natchnie jeszcze zespół do gry z większym rozmachem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo proszę, trener gospodarzy.
No <clears throat> jestem bardzo niezręcznej sytuacji, dlatego że trudno mi w tej chwili komentować to, co działo się na boisku. Po prostu zespół przeciwnika właściwie obnażył wszystkie nasze słabe strony, nasz brak doświadczenia, momentami brak również umiejętności, również sprawy pewnej taktyki, tej takiej krótkowej, na pewno nie były na najwyższym poziomie w naszym wykonaniu. Myślę, że bramka do szatni też jak gdyby zburzyła nasze plany, podważyła nasze morale. W drugiej połowie zrobiliśmy dwie zmiany, wydawało się, że one coś tu zmienią. Okazało się, że jednak doświadczenie takich zawodników jak Kujawa czy Lech to właściwie zdominowały te wydarzenia na boisku. Dlatego pozostaje mi tylko przeprosić kibiców Znicza za dzisiejsze spotkanie, licząc na to, że kolejne spotkania będą przypominały przynajmniej w formie walki i dyscypliny taktycznej takie, jakie były chociażby jeszcze 3 dni temu w Chojnicach. Natomiast z tego miejsca tylko gratuluję gościom rzeczywiście znakomitej postawy. Natomiast tutaj, tak jak mówię, mogę tylko obiecać, że taki mecz się już nie powtórzy.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenerów? Bardzo proszę.
To ja może do trenera Łopatki.
Rozumiem? Bardzo proszę.
Po meczu, kiedy się wygrywa 3-0, chciałem paradoksalnie o defensywę spytać, bo duet Czarnecki-Wełnicki coraz pewniej się prezentuje. Od tego meczu z Chojniczanką widać, że sobie wzięli do serca pewnie jakieś tam poważne rozmowy. No i co w przypadku, kiedy wróci Piotrek Klepczarek, w sumie bardzo doświadczony zawodnik. Czy jest pomysł, żeby go wkomponować jakoś do zespołu, czy ten duet już jest taki nie do ruszenia?
Piotrek musi walczyć o swoje miejsce. Duet, który gra obecnie, gra bardzo poprawnie. Piotrek po prostu musi sobie to miejsce wywalczyć. Takie są realia w zespole. Jest zdrowa rywalizacja i tutaj ma określoną pozycję, oczywiście. Jest solidnym zawodnikiem, ale bez rywalizacji nic w tym zespole się nie uda ugrać. Także każdy zawodnik, czy to jest Tomek Zahorski, bardzo doświadczony, czy młody Szewczyk, wszystko zależy od rywalizacji, postawy w tygodniu, w mikrocyklu przed spotkaniem. Także ja mam tyle, jeśli chodzi o tę kwestię.
Bardzo proszę, czy są jeszcze pytania? Jeżeli nie ma, serdecznie Państwu dziękuję. Trenerowi gratuluję powrotu do domu szybkiego. Cześć.